Kurde, znowu sprawdzian z tego, z przyrki. 12 rzeczy piszącego ucznia. Typowy uczeń piszącego sprawdzian. Proszę pani, podejdzie pani na chwilę? Boże, trzeba było się wczoraj pouczyć. A kurde, to jest tylko jedna pensja. Pani, mogę iść do toalety? Kurde, to nie było coś takiego, jak to było w filmach. Że trzeba dać tylko jedną podpowiedź, a drugą trzeba napisać. No co ta za ma być jakąś podpowiedź? Ja pierniczę, ale też zapierla. Kurde, nie chce mi się napisać tego egzaminu. Co tylko już bym miał zrobić na poprawne ściągi. Koniec. Nie, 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 jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Ty, podaj szóste. Ja pierniczę, trzeba tylko napisać o Adamie i Ewie. Jak Bóg stworzył ten. W sumie, jak napiszę to, to będę miał jedną możliwość, jedną minutę to napisać. O Jezu, zaspałem. Jeszcze muszę z historii, z angielskiego i takie tam. W dupie tam mam. Nie będę pisał. W domu i te... Dzisiaj jak przyjdę do domu, to napiszę tą ściągę. Ja pierniczę, kiedy koniec? 5 dni na E. Czekaj. Rzeczka pisze się przez ży. Rzeczka pisze się przez ży. Ławka pisze się przez duże ły. Nie, małe ły się pisze. Ławka. Staw pisze się przez duże sy. Pakiet wyczerpany? Nie! No kurwa, co za debil. Zawsze, zawsze, zawsze te sprawdziany, kartkówki i zawsze ktoś będzie mnie pytał. I tak cię spytam. O kurwa. Dziękuję bardzo wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. I jeszcze raz zaobserwujcie mojego Instagrama. Także trzymajcie się. Do widzenia. Cześć, pa, pa.